Mażungazaur był królem Madagaskaru, będąc w swoich czasach na szczycie łańcucha pokarmowego. Bały się go wszystkie inne dinozaury, a czasem zdarzało mu się zjadać również członków swojej własnej rodziny. Zapraszam do oglądania odcinka o tym groźnym prehistorycznym kanibalu. Mażungazaur to rodzaj teropoda z rodziny abelizaurów, żyjący od około 70 do około 65 milionów lat temu w późnej kredzie na terenach obecnego Madagaskaru. Nazwa mażungazaur oznacza jaszczur z Mahajangi. Mażungazaur był średniej wielkości teropodem osiągającym przeciętnie 6-7 metrów długości łącznie z ogonem. Znaleziono także fragmentaryczne szczątki, które wskazują, że niektóre dorosłe mażungozaury mogły osiągać nawet 8 metrów długości. Zobaczcie, jak na jego tle wyglądałby człowiek. Badacze szacują, że średniej wielkości mażungazaur ważył mniej więcej 1 tonę, a najwięksi, przekraczający 8 metrów przedstawiciele tego rodzaju, jeszcze więcej. Szacuje się, że 8-metrowe mażungazaury mogły ważyć nawet 1,5 tony. Jego czaszka w stosunku do swojej wysokości była krótka. Czaszki dużych przedstawicieli rodzaju Majungasaurus mierzyły około 60-70 cm długości. Mażungazaur miał charakterystyczną czaszkę, wliczając w to zgrubiałe kości nosowe, grzebień i czołowy róg. Mogły one odgrywać rolę w konkurencji o pożywienie i inne zasoby naturalne, jednak ich dokładna funkcja nie jest znana. Wyposażony w puste przestrzenie róg mażungazaura był za słaby do bezpośredniej fizycznej walki, choć mógł służyć do odstraszania przeciwników. Choć istnieją różnice w ozdobach czaszek mażungazaurów, nie muszą one świadczyć o dymorfizmie płciowym. Miał on również więcej zębów w obu szczękach niż inne abelizaury. Zęby o budowie typowej dla wszystkich abelizaurów miały krótkie korony. Majungasaurus zarówno w szczęce górnej, jak i kości zębowej żuchwy miał o 17 zębów więcej niż inne abelizaury. Mażungazaur był dwunożnym dinozaurem posiadającym długi ogon równoważący głowę i tułów. Jego środek ciężkości znajdował się nad biodrami. Mimo że kręgi szyjne miały liczne zagłębienia redukujące ich wagę, wielkie otwory służące do przyczepu mięśni i żebra szyjne dawały czaszce znaczną siłę. Skostnienie ścięgien przymocowanych do żeber szyjnych dawały im rozwidlony wygląd. Wszystkie te cechy zapewniały temu teropodowi bardzo mocną, silnie umięśnioną szyję. Kość ramienna mażungazaura była krótka i zakrzywiona. Może to wskazywać, że ten teropod posiadał krótkie kończyny przednie, zwieńczone czterema palcami.
Naukowcy sugerują, że wyjątkowy kształt czaszki mażungazaura i innych abelizaurów może świadczyć o ich odmiennych zwyczajach pokarmowych. Podczas gdy inne teropody posiadały długie oraz niskie, wąskie czaszki, czaszki abelizaurów były wyższe i szersze oraz często krótsze. Wąskie czaszki innych teropodów wytrzymywały napięcia podczas pionowych, mocnych ugryzień, ale gorzej radziły sobie podczas skręcania. Wydaje się, że wąskopyskie teropody posiadały strategie pokarmowe polegające na wielokrotnym gryzieniu ofiary, które ją osłabiają. Krótko i szerokopyskie mażungazaury mogły stosować inną strategię polowania: pojedyncze ugryzienie ofiary i trzymanie jej, czekając aż opadnie z sił. Wzmocniona szyja mażungazaura z silnymi kręgami i mocno połączonymi żebrami oraz skostniałymi ścięgnami posiadała zwiększone miejsca mocowania mięśni na kręgach i tyle czaszki, które mogły podtrzymywać czaszkę podczas walki z ofiarą. Czaszki abelizaurów były również w wielu miejscach wzmocnione przez struktury powstałe ze zmineralizowanej skóry, tworzące charakterystyczną chropowatą budowę kości. Szczególnie kości nosowe mażungazaura były bardzo grube i przystosowane do wytrzymywania sporej siły. Mażungazaur był największym drapieżnikiem w swoim środowisku. Jedynymi dużymi roślinożernymi zwierzętami żyjącymi obok niego były zauropody. Badacze sugerują, że mażungazaur specjalizował się w polowaniu na zauropody. Charakterystyczne adaptacje czaszki i szyi umożliwiające mocne ugryzienie ofiary i przytrzymania jej, aż zacznie opadać z sił, były bardzo przydatne w walce z potężnymi zauropodami. Mażungazaur nie poruszał się tak szybko jak inne podobnej wielkości teropody. Miał krótkie i grube kończyny tylne, ale nie miałby problemu z dogonieniem powolnych zauropodów. Grube i wytrzymałe kości kończyn tylnych sugerują dużą ich siłę, a ich niewielka długość obniżała miejsce środka ciężkości. Tak więc mażungazaur zrezygnował z prędkości dla siły. Pomimo że mażungazaur mógł polować na zauropody, istnieją dowody na to, że był kanibalem i do swojej diety włączał także inne mażungazaury. Liczne kości mażungazaurów noszą ślady ugryzień identyczne do tych znalezionych na kościach zauropodów z Madagaskaru. Nie wiadomo, czy mażungazaury aktywnie polowały na przedstawicieli swojego gatunku, czy tylko pożywiały się ich padliną. Niezwykle ciekawy jest układ oddechowy mażungazaura. Większość kręgów i żeber tego teropoda posiada puste wgłębienia nazywane otworami pneumatyzującymi, mogące być za życia zwierzęcia wypełnione workami powietrznymi. Świadczy to o tym, że mażungazaur oddychał podobnie jak ptaki. U nich kręgi szyjne i żebra mają wgłębienia wypełnione przednimi workami powietrznymi prowadzącymi do płuc, tymczasem tylne kręgi grzbietowe i krzyżowe mają wgłębienia na tylne worki powietrzne, również prowadzące do płuc. Podobne cechy świadczące o obecności ptasiego układu oddechowego odkryto u mażungazaura.
Dzięki temu skomplikowanemu i bardzo dobrze sprawdzającemu się układowi oddechowemu powietrze przepływa przez płuca tylko w jedną stronę, a wydychane powietrze nie zawiera tlenu. W tym odcinku to już wszystko, dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli Ci się podobało, pozostaw łapkę w górę oraz koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby nie ominął Cię kolejny ciekawy odcinek. Cześć!